W tym wideo pokażę Ci, jak stworzyć wzór potrzebny do wykonania takiego kaktusa. Wbrew pozorom jest bardzo łatwe. Żeby zrobić taki kaktusik, potrzebujesz podstawę, no i oczywiście samego kaktusa. Podstawa to nic innego jak koszyczek, dlatego daruję sobie to wideo. Możesz spokojnie znaleźć je w poprzednich modułach naszego kursu. Natomiast pokażę, jak wykonać tą właśnie kolejną część. Aby zacząć, potrzebujesz zielonego sznurka. Tutaj mam taki sznurek grubości 3 mm i szydełko w rozmiarze 10. Spokojnie dasz radę też ósemką, siódemką, nawet szóstką albo czymś większym. Wtedy po prostu w zależności od tego, jak duże będzie to szydełko, będzie Twoja praca luźna lub bardziej ciasna. Tutaj pracowałam dokładnie tym samym szydełkiem, tylko sznurkiem piątką. Zaczynam tradycyjnie od pierwszego oczka. Przerabiam łańcuszek, który będzie na tyle długi, na ile mniej więcej chcę, aby był wysoki mój kaktus. Czyli wyobraź sobie, że przerabiając pierwsze oczka, tworzysz mniej więcej wysokość swojego kaktusa. Ja tutaj przygotowałam taką dosyć dużą doniczkę <laughs> dla mojego kaktusika. To jest taki dosyć duży koszyczek, dlatego pokuszę się o dosyć wysoką pracę. O, powiedzmy, że tyle mi wystarczy. Mogę ją oczywiście też włożyć do tej podstawy, którą mam tutaj. I no mniej więcej takiej wysokości kaktusik będzie mi potrzebny. Następnie przerabiam pierwszy rządek, tak jakbym pracowała tradycyjnie najzwyklejszymi półsłupkami. Czyli pomijam pierwsze oczko, ale każde następne przerabiam, pracując najzwyklejszymi półsłupkami. Sekretem naszej pracy będzie odpowiednie przerabianie rządków, pracując półsłupkami. Ten pierwszy rząd możesz potraktować jako taką rozgrzewkę dla dłoni, taki start, żeby też przypomnieć sobie, jak pracujemy półsłupkami. Ja tutaj pokazuję mniej więcej, ile czasu też zajmuje przerobienie takiego jednego krótkiego rządka. Oczywiście, jeżeli Twój kaktus ma być większy albo wyższy, no to tych oczek będzie troszkę więcej, więc analogicznie też czas przerabiania takiego rządka będzie troszeczkę dłuższy. Ja przerabiam ostatnie, przedostatnie i ostatnie oczko.
Gotowe. Pierwszy rządek już za mną. Po przerobieniu pierwszego rządka zamieniam koniec z początkiem, czyli koniec staje się początkiem i teraz przechodzę do tego właściwego splotu, który będzie tworzył tą strukturę naszego kaktusa. Jak widzisz, tutaj mamy takie właśnie rządki i takie wgłębienia, które tworzą właśnie nam ten kształt kaktusa, tą strukturę naszego kaktusa. Te rzeczy tworzymy nie inaczej jak przerabiając półsłupkami, ale nie wbijając się w nasze tradycyjne oczka, tylko wbijając się pod naszym oczkiem. Zauważ, wbijam się pod oczkiem i ponownie pod oczkiem wracam. Czyli moje szydełko jest jakby pod prawidłowymi oczkami. Normalnie przerabiałabym je tutaj, ja przerabiam je pod naszym oczkiem. To tu wbijam szydełko, nabieram, przekładam. Tak jak w półsłupku. Mam dwa na szydełku i to je przerabiam. Wbijam się nie w nasze oczka, czyli tak jak zawsze prawidłowo przebijałabym tutaj oczka. Ja natomiast wbijam się pod moim oczkiem i wychodzę z drugiej strony. Tak, czyli nie w środek oczka, tylko pod. Nabieram i tak jak w zwykłym półsłupku przerabiam. Może to się wydawać troszkę trudne, ciasne, ten splot generalnie będzie wychodził dosyć ciasny, ale zauważysz, że po przerobieniu już pierwszego rządka będziesz widzieć, jak powstaje właśnie ta nasza pożądana struktura. Ja tutaj wykonam jeszcze kilka takich oczek powolutku, żeby było je widać. O, tu są nasze normalne oczka, a my wbijamy się pod i przerabiamy. I ponownie wbijamy się pod i przerabiamy. I ponownie wbijamy się pod i przerabiamy. I znowu pod i przerabiamy. I znowu pod. O, tu jakieś niepotrzebne kurze. I przerabiamy i ponownie wbijamy się pod i ponownie pod I ostatnie oczko, tutaj warto pamiętać, bo jest takie dosyć niewidoczne, też przerabiamy. Zobacz, tu nie mamy gdzie <laughs> jakby zahaczyć dalej, więc po prostu przerabiamy to oczko. I zauważ, że już zaczyna powoli być widać właśnie taką strukturę z taką wypustką do naszego kaktusa. W ten sposób będziemy pracować, wykonując każdy kolejny rząd. I znowu wbijamy nasze szydełko pod oczkiem i wychodzimy pod oczkiem. I przerabiamy dokładnie w ten sam sposób kolejny rząd. Wbijając się pod oczkami. Zauważ, że ten splot jest dosyć ciasny. Ja tutaj pracuję sznurkiem 3 mm, czyli wcale nie takim za grubym. Mam szydełko rozmiar 10, a praca tak ostatecznie wychodzi dosyć ciasna, dosyć zbita. O to chodzi. Ja myślę, że takie kaktusy warto tutaj dosyć ciasno zaplatać. Chcemy, żeby jednak ten kaktusik jakby stał samodzielnie, był dosyć sztywny. W zależności też od jakiego sznurka użyjesz, czy będzie właśnie bardziej sztywny, bardziej miękki. Ten splot też będzie się troszkę mógł różnić, ale zachęcam do tego, żeby właśnie dosyć ciasno zaplatać, używać niekoniecznie super dużych szydełek, czyli jak mamy sznurek trójka, to właśnie takie maks dziesiątka, myślę, jest wystarczająca. Oczywiście mniejsze jak najbardziej może być. Ok? I kolejny rządek. Zauważ, że już powoli zaczyna mi się budować taka właśnie struktura naszego kaktusa. Ja będę kontynuować tą pracę, a na końcu pokażę Ci, jak połączyć całość właśnie w kształt kaktusika. Przerobiłam ostatni rząd. Nagrałam to w takim przyspieszonym tempie, żeby tu Cię nie zanudzić. Zauważ, że struktura naszego kaktusa jest już gotowa. I teraz tak naprawdę co pozostaje mi? Zamknąć ten kształt u góry i właściwie włożyć mój kaktusik do doniczki. Ja będę tutaj używała takiej już wcześniej przygotowanej doniczki. I teraz, żeby to zrobić, koniec mojej dzianiny i początek mojej dzianiny będę po prostu łączyć. Zobacz, jak to robię. Łapię właśnie początek i koniec i będę przerabiać tak takimi zwykłymi półsłupkami, traktując jedną i drugą stronę tej dzianiny jako jedno oczko. Ja sobie tutaj przerobię dla porządku to pierwsze, żeby je zahaczyć i teraz zobacz, co będę robić w kolejnych. Łapać jedną część tej dzianiny i drugą część tej dzianiny. I teraz możemy to zrobić łapiąc oba oczka, tak? Czyli wbijając się pod naszym oczkiem, czyli mamy raz, dwa, trzy i tą właśnie część przerabiamy najzwyklejszym półsłupkiem. I analogicznie kolejne. Łapiemy z jednej strony i nasze oczko z drugiej strony dzianiny i łączymy. I ponownie. I kolejne oczko. Znowu najzwyklejszymi półsłupkami łączymy tą dzianinę w całość, czyli zaszywamy nasz kaktus na boku i widzimy, że bok jest już zaszyty i znowu pojawia nam się tutaj ta znajoma struktura, którą widzimy na całej powierzchni naszego kaktusa, czyli to szycie przestaje być tak mocno tutaj odczuwalne, widoczne, jakby staje się częścią tej struktury naszego kaktusika. O to nam chodzi. Następnie, <laughs> skoro mamy teraz tu taki walec, górę naszego kaktusa potrzebujemy zamknąć. Zamykanie góry naszego kaktusa to nic innego jak znowu przerabianie półsłupków. Tu zauważ, mamy końcóweczkę z naszego początku. My ją wrobimy do środka, więc nią się nie przejmuj. Będziemy łapać co którąś nitkę, nie każdą, ale co kilka nitek łapać i przerabiać, tylko tym razem nie będzie to półsłupek, tylko oczko ścisłe, czyli łapiemy i przekładamy. I znowu troszeczkę tej odległości opuszczamy, łapiemy, to jest bardzo dowolne, tak? Łapiemy następną nitkę i przekładamy. I ponownie zostawiamy część i łapiemy. Chodzi o to, żeby ściągać tą górę i właśnie z takiego walca zamykać to już taką strukturą tutaj na górze. I zobacz, kilka tutaj nitek opuszczam, łapię kolejną i przekładam. Dzięki temu ta góra nam się zaczyna coraz bardziej zamykać, ściągać do środka. I znowu łapię tutaj jakąś nitkę, sznurek właściwie. I teraz zobacz, ten sznurek ja go po prostu chowam do środka i łapię jakąś następną nitkę. Zauważ, co tu się dzieje. Zaczyna nam się zamykać ta góra. Łapię tu ostatnią nitkę i przekładam. Ostatnie, co nam pozostało, to obciąć sznurek i zakończyć naszą pracę. Jak będziemy kończyć naszą pracę? Przede wszystkim przekładamy sznurek, żeby ta pętelka ostatnia już nam się nie spruła. Zauważ, że kształt kaktusa już mamy. Przeszkadza nam tylko ta nitka. My ją po prostu chowamy do środka, czyli wbijamy szydełko od środka Główką łapiemy ten sznurek i wciągamy go do środka naszego kaktusa. Dzięki temu tego po prostu nie widać. Nic nie muszę ucinać, nic nie muszę tu zaszywać. Ten sznurek po prostu jest w środku mojego kaktusa. I jak widzisz, kaktus właściwie jest już gotowy. Tak? Zakładając, że mamy już gotową naszą podstawkę, po prostu wkładamy kaktus do naszej doniczki. <laughs> I kaktus jest gotowy. Oczywiście możesz regulować jego wysokość, możesz go wcisnąć trochę mocniej, będzie malutki. <laughs> Moja córka bawi się, że kaktus rośnie, bo go tam wysuwa z tej doniczki, tak? Ale podpowiem Ci, że kaktus jest też bardzo fajnym schowkiem na różnego rodzaju narzędzia. <laughs> Choćby nożyczki, może trochę za wysokie, ale szydełka, jakieś długopisy, ołówki. Ja sobie po prostu na biurku, żeby tutaj nie robić bałaganu albo chować właśnie nożyczki, które boję się, że tam młodsze dzieci złapią sobie i zrobią krzywdę, chowam do takiego kaktusa i on dosyć estetycznie na takim biurku wygląda, a tylko ja wiem, co jest w środku. Trzymam kciuki za Twój kaktus. Powodzenia!